No, emocje były naprawdę skrajne, od radości do rozpaczy, bo z jednej strony to było coś nowego, coś ekscytującego, cały czas mogliśmy robić coś, co tak naprawdę kochamy.
Kurwa, nie sądzę.
Bo zawsze coś innego niż u nas siedzieć w domku na Podlasiu.
No nie sądzę.
Było Chujowo.
Było przechujowo, ludzie są kurwa beznadziejni, nie da się z nimi współpracować.
Całe te 2 miesiące to było dla nas dużo pracy, dużo w ogóle nowych przeżyć, takich, że aż chyba do końca to nie docierało, że to wszystko się dzieje.
W ogóle ostatni w raju to menele, totalne menele.
Ekipy zrobiły bardzo duży postęp od początku. No i teraz fajnie już robią, tak bardziej profesjonalnie.
Spis Gersi, no to co?
Szkoda gadać, no w zasadzie to...
Człowieku, ja nie wiem, a kto to jest za bysal?
Nauczyliśmy się tego, że należy poświęcać jak najwięcej czasu na te materiały, mimo że się nie chce, to żeby poświęcać najwięcej czasu, żeby dopracować to do samego końca.
To znaczy najważniejsze to, co oni pokonali, co było chyba dużym problemem w naszej grupie, to była nieśmiałość. Mieliśmy 3 osoby, które były niesamowicie nieśmiałe i które najlepiej się czuły po prostu w swoim pokoju przed kamerą i nagle zostały postawione. Tutaj zrobić sondę uliczną, tutaj zrobić to, tutaj zrobić tamto.
No, mogliśmy wyciągnąć wiele rad od naszych mentorów, na pewno też od opiekunów miast, od tutaj osób, które stały za kamerami.
No chujnia.
Dokładnie.
Chujnia, no po prostu.
Na równi się traktowaliśmy i to była fajna partnerska relacja i każdy z nas coś z tego wyciągał.
Każdy z nas spróbował filmów, których powiedzmy na co dzień byśmy nie zrobili.
Nauczyliśmy się generalnie dużo rzeczy takich, których można się nauczyć na szkole filmowej albo na jakichś, nie wiem, warsztatach.
No otworzyliśmy się na pewno przed kamerą. Nowe wyzwania, nowe znajomości. No i tu nie czuło się takiej, nie wiem, rywalizacji. To taka fajna, duża rodzinka. <laughs>
No i myślę, że z kilkoma utrzymam stały kontakt.
Albo nie.
Mam nadzieję, że nie.
No, każdy z tego wyciągnął odrobinę wiedzy i całą masę dobrej zabawy.
Zajebiste wspomnienia.
I się czuliśmy jak na kolonii.
Tak, że właśnie człowiek się zżywa, musi wyjechać, to wszystko jest takie, razem się mieszka i tak dalej i naprawdę to jest fajne. Tak jakby tego nam nikt nie zabierze i na pewno nie żałujemy, że przyjechaliśmy.
Wydaje mi się, że każdy z nas na tym zyskał. Ja też nigdy nie robiłem pranków.
Na pewno będziemy sprawdzali ich filmy, będziemy starali się też im pomóc, ewentualnie z promocją, jeżeli tylko będzie taka potrzeba, jeżeli stworzą fajny materiał. Więc myślę, że ta nasza współpraca pójdzie jeszcze dalej po całym evencie Hoop Coli.
No i szkoda nam, że to wszystko się kończy, tak? Było naprawdę zajebiście i szkoda zostawiać wszystko za sobą.
No co, no życzymy wam powodzenia.
No tak.
Nam na pewno zostanie to w głowach, w sercach, w myślach.
I wtedy wydaje mi się, że zacznie to ziarenko kiełkować i wszyscy zaczną robić lepsze filmy.
Na pewno będziemy do tego wracać Ja mi się płakać chce.
i wspominać.
Fajnie było, ale się skończyło.
Bo wszystko co dobre szybko się kończy.
Cześć.
Dziękujemy serdecznie.
Pa.
Na pewno się zobaczymy gdzieś jeszcze. Podejrzewam, że jak reaktywują Big Brothera, to...
Pa. Skończ już kurwa gadać. Pa.
To już jest koniec. I nie ma już nic.
Nie ma już nic.
Jesteśmy wolni. Możemy iść.
Cześć, Piotrek.
To już jest koniec.
It seems to be I understand a beauty above design.
I powiem tyle.
And when the world just goes to plan, I'm dreaming in colors now.
My się chyba nie żegnamy. To po prostu jest raczej początek naszej współpracy.
After my blush, after the rain, still burning for more.
To ja mogę, bo ja uczuciowy chłopak jestem.
Robicie następną edycję? Bo chcę ich zachęcić, no co?
Fire we shine. It seems to me so sleight of hand. Soon as I fade to line, I'm turning circles.
I cóż, dziękujemy wszystkim, którzy w tym uczestniczyli. Zrobiliśmy, uważam, kawał dobrej roboty.
Breathe as it comes. Sweet elevation, you lift my world right up, right up. Moved by the power, fly as we rise above. You light it up, we light it up. You light it up, we light it up. You light it up, we light it up. Oh, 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 oh.